Witajcie moi drodzy, dzisiaj mamy do rozpakowania wiertarkę stołową. Jest to wiertarka stołowa bardzo niskiej jakości. Kupiłem sprzęt bardzo tani na Allegro. Jest to wiertarka e, stołowa z imadłem kolumnowa. No tak się nazywa. Zobaczmy, co mieści w środku. I ostatnie cięcie. I pokazuje nam się podstawa wiertarki oraz podstawa imadła oraz wszelkie elementy, które są <clears throat> na suwaku wiertarki mocowane wraz z osłoną wrzeciona oraz samym wrzecionem, który tutaj sobie wisi, leży. Wszystko ładnie zakonserwowane w oleju, żeby nie korodowało, co mi się bardzo podoba. Jest to papier jakiś bibułowy, bibuła nasączona jakimś olejem. Także wyciągamy sobie to na początek. Zobaczmy, co jest dalej. Imadło. Imadło aluminiowe, delikatne, ale jest. Jakąś rolę będzie spełniało swoją. Tu są śruby, śrubunki do imadła, wrzeciono, klucz do wrzeciona, osłony dwie, bądź jedna dwuelementowa. Wyciągamy teraz styropian i mamy tutaj moduł napędowy wraz z pionem tej wiertarki. Tu jest, mamy właśnie ten pion wraz ze stopą.
I sama wiertarka już tutaj widzę złożona ładnie w kartonie ze styropianem do zamontowania na kominie. Tam w środku jakieś śrubki słyszę latają. Także może zacznijmy od montażu tego, ale najpierw może zapoznajmy się z, z instrukcją obsługi, którą tutaj też producent załącza, żebyśmy czegoś źle nie zrobili. Wiem, że prawdziwi faceci instrukcji nie czytają, ale tutaj w tym wypadku warto się zapoznać. Jest to w języku polskim, więc nie ma problemu. Zatem zabieram się za składanie. Słuchajcie, o, słuchajcie, oceniam generalnie, że to jest trochę takie gówno, bo próbuję wiercić, to wrzecieno co chwilę kurwa spada. Próbuję to nabić normalnie. Wiertło spadło. Kolejna sprawa. Bardzo się giboczy to wszystko. Normalnie d, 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 lata jak taka... Chuj wie co to jest. Buja się wszystko kurwa tu. Ten silnik skacze cały tutaj, buja się. Nie ma sprężyny, która by to trzymała solidnie. I wtedy ta wiertarka tu chodzi stabilnie. Jak z tyłu nie na ten silnik tutaj na dole. Dobra, wiercimy pierwszą dziurę. No i już jest pizda, nie? Już się ślizga pasek. Aż się przysmażył. A, to nie robota, bo wiertło znowu spadło. <laughs> No i jak to robić, jak to wrzecieno ciągle spada na dół? To jest faktycznie warte, wiecie, dwieście złotych, ale kurwa, żeby dziecku dać się pobawić.
Pasek się ślizga, kurwa. Spada coś od tych jebanych, kurwa, wibracji. Coś tu trzeba będzie przerobić. Znowu spadło. Pasek się, kurwa, tu szlifuje. Na tym, kurwa, kółku. Zaraz zobaczymy. Pasek napiąłem. Czemu to wiertło mi spada ciągle? Przy to wrzeciono nie może tak spadać tutaj. Ja nie wywierciłem jeszcze ani kawałka w metalu, tylko w jakimś pierdolonym plastiku. To gówno ciągle wypada z tej wiertarki. Zaraz pójdę po młotek i jak w to jebnę, to od razu zacznie się klinować.